Ja odkąd pamiętam zawsze chciałem zostać księdzem. W głównej mierze stało się to w momencie, kiedy zostałem ministrantem w drugiej klasie szkoły podstawowej. Wtedy, będąc gdzieś blisko kościoła, miałem taką styczność z księżmi, z duszpasterstwem, które mnie tak niesamowicie inspirowało, niesamowicie mi się podobało. I potem gdzieś, kiedy poszedłem do gimnazjum czy do liceum, w dalsze lata edukacji, jakoś te marzenia wydawały mi się nawet głupie, takie bez sensu, jakieś tylko takie dziecięce. Natomiast kiedy byłem w klasie maturalnej, jakoś nie wiedzieć czemu, powróciły te dziecięce marzenia o byciu księdzem, w sposób szczególny wtedy, kiedy musiałem zadać sobie pytanie, co dalej robić, gdzie iść, jaką drogę życiową wybrać. I jakoś Pan Bóg pokazał bardzo pięknie, że marzenia dziecka mają bardzo dużą moc i rzadko przechodzi obok nich obojętnie, i jakoś podsunął właśnie te myśli, te pragnienia, aby zostać księdzem. Zadawałem sobie pytanie jednak, gdzie się tutaj udać. Zawsze byłem w parafii diecezjalnej i w głównej mierze tych księży znałem. Natomiast w drugiej klasie gimnazjum utworzono w moim rodzinnym mieście parafię Misjonarzy Świętej Rodziny. W momencie, kiedy miałem dokonać wyboru, zastanawiałem się właśnie, czy iść do Misjonarzy Świętej Rodziny, czy być może do seminarium diecezjalnego. Wybrałem seminarium diecezjalne z racji tego, że wydawało mi się, że to bliżej domu i będzie wszystko jakoś tak lepiej, łatwiej i wygodniej. Już jako kleryk diecezjalny miałem możliwość tak od kuchni poznać misjonarzy Świętej Rodziny, więcej z nimi przebywać, poznawać charyzmat, to czym żyją i to, w jakich warunkach pracują. Jakoś zachwycili mnie właśnie takim spokojnym, luźnym podejściem, taką właśnie atmosferą wspólnoty, atmosferą wzajemnej braterskiej życzliwości, gdzie oczywiście najważniejszy był sam Pan Bóg. I tak też po roku zdecydowałem się wstąpić do Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny. Ukończyłem seminarium. W ubiegłym roku przyjąłem święcenia. Ja jestem takim przykładem, że aby zostać kapłanem, zostać misjonarzem Świętej Rodziny, nie trzeba być jakimś wybitnym charyzmatykiem czy człowiekiem cudownie nawróconym. Mnie Pan Bóg powołał ze zwykłej, szarej codzienności, bo w szkole zawsze byłem uczniem przeciętnym i w środowisku swoim lokalnym też się niczym wielkim nie wyróżniałem. Zatem ta przeciętność, ta codzienność, gdzieś również pracuję i Pan Bóg z tej codzienności do wielkich rzeczy człowieka wzywa. I cóż, jestem misjonarzem Świętej Rodziny i jestem z tego dumny.